Kiełbaski. Kurde mać, ale mi się zachciało zrobić barbecue grilla w stylu amerykańskim. Tylko gdzie ja posiałem zapałki albo jakąś zapalniczkę? Nie mam czym rozpalić ogniska w chałupie. Dobra, czekaj.
Отъебись ты от меня, ёбаный ты кусок говна, блядь!
Skąd to się wzięło w moim domu? Przecież ja nie jestem agentem czerwonym, to na pewno tamten czerwony cymbał mi to podrzucił, jak spałem. Kurwa. Ej, czerwony zgnity
Czego się drzesz, ciu... Co chcesz?
Nie masz pożyczyć zapałków albo coś takiego? Grilla mi się zachciało zrobić, kiełbaskę chciałem usmażyć normalnie, kulturalnie jak człowiek, ale nie mam czym rozpalić. Podrzuciłbyś?
Mam, ale ci nie dam. No chyba, że mnie zaprosisz, zgnity fiu.
Nie przedrzeźniaj mnie. Oczywiście, że cię zaproszę, tylko weź zapałki i tyle.
No nie wiem, czy mnie przekonałeś. Zastanowię.